Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak włączyć tryb nie przeszkadzaj na telefonie Rog Phone 8 Pro. Aby włączyć tryb nie przeszkadzaj, należy wejść do centrum powiadomień, następnie jeszcze raz do góry przeciągnąć. W naszym centrum kontroli dwa razy przesunąć w prawą stronę i włączyć tryb nie przeszkadzaj. Jak widzimy, tryb nie przeszkadzaj został włączony. Dzięki temu nie będą nam przychodzić żadne powiadomienia i nie będzie już nas to rozpraszało. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.